To jest największy zabójca randkowania, a konkretnie es em esy, wiadomości, messengery, WhatsAppy i w dzisiejszym odcinku wyjaśnię dlaczego. W dzisiejszym świecie jesteśmy tak przyklejeni do swoich telefonów, że zapominamy, że relacje buduje się na żywo, twarzą w twarz, a telefony i komunikatory nie służą do poznawania drugiej osoby. Wielu ludzi, szczególnie z młodszego pokolenia, korzysta z komunikatorów z telefonu jako z podstawowego sposobu komunikacji. Rozmawiają ze sobą codziennie, są w stałym kontakcie z różnymi osobami i również z osobami, z którymi randkują. I kiedy dochodzi do tego ta pierwsza ekscytacja nowo poznaną osobą, z którą może jesteśmy w stanie zbudować coś na poziomie romantycznym, to wymieniamy z nią setki wiadomości, piszemy o swoich zainteresowaniach, o swoich pasjach, a potem pojawiamy się na randce i okazuje się, że większość tematów już przegadaliśmy. Już tu pojawia się pierwszy problem z tym sposobem komunikacji, natomiast nie jest on jeszcze tak duży, ponieważ jeżeli jest chemia między ludźmi, to są w stanie gadać godzinami o jakichś totalnych pierdołach, także nie powinno to być jeszcze taką przeszkodą, że gadali na temat różnych rzeczy między randkami. Zdecydowanie większy problem natomiast zaczyna pojawiać się gdzie indziej. Miłość jest rzeczą, która wymaga czasu i troszeczkę przestrzeni między osobami, żeby mogła zakwitnąć. Nie jest to coś, co możesz wymusić, to tak jakbyś próbował podlewać różę i dolewać tam do niej pięć litrów wody dziennie, żeby ona szybciej urosła. To tak nie działa. Miłość potrzebuje czasu, żeby zakwitnąć. I takie codzienne pisanie ze sobą, gdy jeszcze się dobrze nie znacie, gdy jeszcze nie ma odpowiedniego zaufania między wami, porównałbym właśnie do wlewania kolejnych szklanek wody do doniczki z roślinką, która tej wody już nie potrzebuje więcej, a dolewamy, bo myślimy, że to przyspieszy proces. I przez takie zachowanie zazwyczaj otrzymujemy skutek odwrotny, czyli miłość zamiast kwitnąć zaczyna nam więdnąć. I wynika to właśnie z tego, że miłość potrzebuje czasu, żeby się rozwinąć, przez co dochodzi do bardzo typowej sytuacji, gdy na początku relacji jest ekscytacja u dwóch osób, rozmawiają, ale najczęściej kobieta zaczyna się powoli wycofywać, bo czuje, że to trochę za szybko idzie, a mężczyzna jeszcze więcej zaczyna do niej pisać, żeby nadrobić te różnice w kontakcie. I taka relacja najczęściej nie kończy się pozytywnie, kobieta ucieka, a facet zastanawia się, co się właściwie stało, przecież wszystko było tak super. Kiedyś o taką sytuację, gdzie było za dużo kontaktu między dwoma osobami i jedna z nich się wycofywała, było o wiele ciężej, no bo nie było jak się komunikować, co najwyżej mogliśmy pisać do siebie listy i najczęściej facet z dziewczyną umawiali się na jakieś spotkanie za kilka dni, a potem następowała kompletna cisza, bo nie mieli jak się ze sobą skontaktować i w tej ciszy ta miłość, ta ciekawość rosła między nimi, bo zastanawiali się o sobie, myśleli, o jaki on był na poprzedniej randce, o jak to będzie na następnym spotkaniu. A teraz taką ciekawość o drugiej osobie możemy zaspokoić od razu, ale nie zdajemy sobie sprawy, że to zabija romantyzm i tajemniczość podczas randkowania, podczas poznawania drugiej osoby. Jeśli trafia do Ciebie to, co do tej pory powiedziałem, to zostaw łapkę w górę dla YouTube'owego algorytmu i lecimy dalej. I zaznaczę tutaj, że to jest głównie problem tyczący się mężczyzn, to znaczy mężczyźni muszą zrozumieć, że kobieta zakochuje się od nich wolniej. Wielu facetów potrafi zakochać się na pierwszej randce, na drugiej randce, albo przynajmniej mocno zauroczyć. Oni myślą, że to jest miłość, że to jest zakochanie, a oni po prostu są Opętani, załóżmy, tak to nazwijmy, opętani pięknem kobiety i nie mogą przestać o niej myśleć. I potem z tej ekscytacji piszą do niej cały czas, myślą, że znaleźli już żonę, chociaż jeszcze jej dobrze nie poznali, nie wiedzą, czy dzielą wspólne wartości i tak dalej. Ale wielu facetów ma problem z takim spokojnym, racjonalnym podejściem do randkowania, bo jednak wchodzą w grę wysokie emocje i nie rozumieją, że muszą je kontrolować. Bo jeżeli nie będą tego robić, to prędzej czy później kobieta zacznie się od nich wycofywać, bo będzie czuła się naciskana, będzie czuła się tak, jakby byli już w związku, bo to w związku dopiero powinno wyglądać w ten sposób, że para komunikuje się codziennie. Natomiast na początkowym etapie znajomości trzeba dać sobie trochę przestrzeni, dlatego właśnie telefony, komunikatory, możliwość natychmiastowego skontaktowania się z drugą osobą jest największym zabójcą relacji, ponieważ ludzie pozwalają ekscytacji przejąć kontrolę i nie rozumieją, że miłość potrzebuje tego czasu, tej przestrzeni, żeby zakwitnąć. I nie rozumie tego większość facetów, ale również większość kobiet. Jeżeli zapytalibyśmy różnych dziewczyn, dlaczego jakaś relacja z facetem się nie powiodła, to by pewnie powiedziała coś w stylu, że no fajny gość, miło się z nim rozmawiało, ale gdzieś po drodze zdałem sobie sprawę, że nie ma chemii. A ta chemia to nie jest coś, co jest odgórne założone, co jest tylko i wyłącznie kwestią przypadku. Jeżeli kobieta miała początkowe zainteresowanie mężczyzną, to od tego, jak on będzie się wobec niej zachowywał, będzie zależało to, czy ta chemia będzie i czy ta relacja pójdzie dalej. I żeby ta chemia się pojawiła, to facet musi dać kobiecie troszkę miejsca, troszkę wolności do tego, żeby ona mogła o nim porozmyślać. I od razu zaznaczę, że jestem przeciwnikiem stosowania jakichś taktyk na zasadzie spotkaj się z kobietą na pierwszej randce, a po trzech dniach dopiero napisz do niej i zaproś ją na kolejną. Ponieważ nie chodzi też o to, żebyśmy zachowywali się jak roboty, czy próbowali kimś manipulować. Jeżeli kogoś lubimy, to mówimy mu o tym, czyli spotkaliśmy się z dziewczyną na pierwszej randce, możemy następnego dnia do niej napisać, że hej, fajnie było, chciałbym Cię zaprosić gdzieś ponownie. Ale tutaj stajemy na rozdrożach. Jeżeli już to zrobiłeś, to znaczy umówiłeś się z dziewczyną na spotkanie, wymieniłeś z nią kilka, kilkanaście wiadomości, to nie ma potrzeby, żeby się zagadywał teraz o kolejne pięć rzeczy, a co tam u Ciebie, a jakie są Twoje zainteresowania i zaczynał z nią całą długą konwersację przez WhatsAppa, przez Messengera. Zamiast tego masz teraz czas, żeby zająć się swoimi sprawami. Pokazałeś już dziewczynie, że ją lubisz. Odezwałeś się kolejnego dnia po randce, zainicjowałeś kontakt, zaprosiłeś ją na kolejne spotkanie, wymieniliście te kilkanaście wiadomości i nie ma już potrzeby, żeby się teraz pytał o kolejne rzeczy, żebyś podtrzymywał konwersację, bo to ani nie sprawi tego, że kobieta będzie Cię coraz bardziej lubić, ale też nie masz co się martwić tym, że ona o tobie zapomni, bo tak kobieca miłość, kobiece zainteresowanie nie działa. Jeżeli dasz jej tą przestrzeń i ona już cię lubiła, macie kolejne spotkanie już umówione konkretnie, to ona będzie o tym spotkaniu myślała i na sto procent o tobie nie zapomni. Tak więc przekazem dzisiejszego filmu jest to, żeby nie przedobrzyć w tym kontakcie między randkami. Jeżeli obie strony do siebie piszą, to oczywiście odpowiadajcie do siebie, nie ignorujcie się, bo nie chodzi o to, żeby ten brak kontaktu tą przestrzeń wymuszać, tylko chodzi o to, że w pewnym momencie jedna ze stron może się wycofać na jakiś czas. Może na przykład nie zainicjować kontaktu tego dnia, to nie martwmy się tym, dajmy sobie czas, szczególnie jeżeli jest jakaś randka już ustalona w przeszłości, jakieś spotkanie, to nie ma co się przejmować tym, że nie było jakiejś rozmowy w trakcie oczekiwania na to spotkanie. Natomiast typowy błąd, jaki popełniają faceci, jest taki, że jeżeli na początku była wspólna inicjacja kontaktu, było wspólne zaangażowanie i nagle kobieta zacznie się wycofywać, inicjować coraz mniej, to facet zacznie inicjować coraz więcej, bo będzie chciał utrzymać tą intensywność kontaktu. Natomiast facet powinien zostać tutaj i nie uganiać się za kobietą. Dać jej możliwość odetchnąć, dać jej trochę wolności. Okej, wycofała się na chwilę, w porządku, być spokojnym, że ona do ciebie wróci. Szczególnie jeżeli macie to spotkanie umówione na za kilka dni, to tym bardziej nie ma się czym przejmować. Jeżeli spodobał Ci się ten film, to może Ci się również spodobać ten tutaj, gdzie opowiadam o pięciu największych błędach facetów podczas randkowania.